Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry Portal. Ponieważ ostatnio głównie nagrywałem gry bez zakończenia, czemu nie zagrać starą grę zrobioną przez Valve na Source'u i po prostu ją ukończyć. Jest to gra zagadkowa, gdzie musimy używać portali, żeby rozwiązywać zagadki. To tyle na początek. Tak więc zacznijmy. Okej. Budziliśmy się gdzieś i mamy jakiś czas. Trochę niebezpiecznie wygląda. Mamy radio. Okej. Możemy podnieść. Są tu jakieś znaki. Test sequences. Hazard Notification Card. Tak, czy są znaki niebezpieczeństwa? O.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Dzień dobry.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper.
Okej.
Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from Por favor, por donde stand back.
Okay. <laughs>
The portal will open in three, two.
Bierzemy radio. Jest kamera. Ale taka dziwna. Jakieś takie pomieszczenie kontrolne? Dobra. Kolejna kamera. Czy mogę to wrzucić tu? Nie, jest za lekkie. Okej, mamy kostkę. Podniesienie przedmiotu. U, upuszczenie. O. Dobra.
Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
Ciekawe, czy też rozwali? O. No i po radiu. No cóż. Idziemy dalej. Od razu mówię, że ten pierwszy odcinek będzie dosyć krótki, ponieważ trudno to, y, późno to <laughs> nagrywam. Tak więc taki początek. I odcinki powinny wychodzić przynajmniej co tydzień. Takie jest moje założenie i je spełnię. Nie ma tu żadnych niebezpieczeństw. Dobra.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Teraz możemy chyba przejść. Oj. E. To się zmienia z tego, co widzę. Teraz jest tu. Tu będzie teraz. Dobra. Czekamy, jak tu będzie. Dobra. Rzucić. Cofnąć się.
Please move quickly to the as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
I teraz tu. Dobra. Jesteśmy. Dalej. Czytwanie. Dobra. Przypadek zapiszę szybko. Dobra.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
To nie fajnie chyba. Za bardzo, z tego co do nas mówili, ale mamy właśnie pokój drugi, chyba na dziewiętnaście, więc nie wygląda to, żeby było to długie, bez żadnych zagrożeń. Dobra, nie przedłużajmy. Jest tu kamera i to coś tworzy portale. A co się stanie, jak w nas strzeli? Ja jestem ciekawy. O, dobra. Jesteśmy. A muzyka się włączyła? Okej.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portal.
Okay.
These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device.
Aha.
Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you
Czy nie dowiemy się tego, nie można robić. Ciekawe, co pisze tutaj zero cztery na coś. Na aperture. Dobra. Idziemy dalej. Się wyłączyło. Idziemy windami takimi ciekawymi. Kojarzy mi się trochę jak winda z Half-Life jeden, ale tamta się kręciła. O, i tu jest jakieś źródło energii. Dobra. Kamera.
proceed to the chamber lock. Mind the gap.
Uwaga na lukę. O, kolejna kamera.
To ensure the safe performance of all authorized activities, Do not destroy vital testing apparatus.
Jest fajne. Możemy zobaczyć siebie, to jest ciekawą rzeczą.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
Dobra, jesteśmy dalej.
Again, remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
<laughs> Kolejne wczytywanie, na wszelki wypadek zapiszę. Kolejna kamera. No.
Welcome to Test Chamber four.
No.
You're doing quite well.
O. Okej. Jeszcze się portal. Jesteśmy w zero cztery właśnie, czyli z tego właściwie powinno być. O, zero cztery. Uwaga na głowę, tak. Mamy portal. Może by tak. Okej. Okay. I wrzuci tą kostkę. Halo? To jest takie dziwne, jak teraz nas obraca. O, kamera.
Certain objects may be vital to your success. Do not destroy testing apparatus. Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck.
Hmm. Zobaczymy. Tak więc mam zamiar właśnie ukończyć całą grę, a później zdobyć jeszcze wszystkie osiągnięcia. Tak po kolei. Jesteśmy w zero pięć. Uwaga na głowę. Są takie te jak jarzeniówki.
Vital testing apparatus destroyed.
Okej.
Vital testing apparatus destroyed.
I trochę groźnie, ale czyli, że takie nie jest. To było fajne. A, jeszcze nie sprawdziliśmy. Pyk. Dawaj. Kostko. Skakuj. Okej. I na przycisk.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will start enhancing the truth in three, two.
Ciekawe. Dobra. Jedziemy dalej. Szybko jeszcze zapiszę grę. zero sześć.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High Energy Pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization. Please be careful.
Więc ta kula kojarzy mi się strasznie z Half-Life'em dwójką, gdzie właśnie była wręcz identyczna. Kula energetyczna się nazywała. Dobra.
Unbelievable. You
Też było takie podobne.
must be devoid of.
Lecimy dalej.
Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
Dla bezpieczeństwa mówicie. No cóż, myślę, że tutaj skończymy na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek Wam się podobał. Możecie podzielić się waszymi komentarzami, co mógłbym zrobić lepiej. Takie podobne. Więc do zobaczenia następnym razem. Cześć!